Dobra, siemka, jestem Marcel, a to jest poradnik z Photoshopa. Pierwszy poradnik na moim kanale. Z Photoshopa oczywiście. Teraz będziemy sobie robili takie logo, jak ja mam. Z template'a to tego mojego. Więc sobie go odpalamy. Mam Photoshop Portable, jak widać. Jak mi się w B w tle aktualizuje. Dobra, otwiera nam się. Zaraz wam pokażę co i jak. Gdy mamy to logo, zaraz wam się ukaże. Oto. Na przykład chcemy zmienić nazwę na swoją, żeby nie mieć tego M2K. Klikamy tutaj. Klikamy prawym, usuń maskę warstwy. I też klikamy znowu na to. Dajemy na tekst, pozioma maska tekstowa. Klikamy obojętnie gdzie, na tym kółku i piszemy sobie swój tekst. Co nie? Nie musimy go teraz przemieszczać. Naciskamy Alt, klikamy jeszcze na to, naciskamy Alt i klikamy tutaj. I patrzcie. I mamy. Teraz klikamy sobie, żeby przemieścić. Możemy sobie tekst przemieszczać. Na przykład ja chcę, żeby się tak wklejało jakby w to. Na przykład tu, co nie? Czekajcie. O! Na przykład ja chcę mieć fioletowy kolor. No to klikamy tu, opcję mieszania, nałożenie koloru, tutaj, jeszcze, żeby widzieć całe, tu i sobie po prostu zmieniamy kolor na przykład na taki. I mamy, idzie jaśniejszy, tam ciemniejszy, taki tam na przykład czerwony, jest nawet fajny. Zależy też jaki odcień, co nie? Czarne to nie, nie fajne. Na przykład taki. O, jest bardzo fajny. Dajemy OK. Jeszcze coś zobaczę. Możemy nałożyć teksturę. Możemy nałożyć różne tekstury i to wtedy wygląda tak jakoś fajniej chyba. No zależy co też nałożymy. Możemy nałożyć takie coś. No, możemy dać skalę mniejszą, większą. Patrzcie. No. Takie kropeczki.
Ale nie, dajemy, ja tego nie chcę, dajemy OK. No i nasze logo jest w sumie gotowe. Nie trzeba było robić od nowa, bo to jest template. Możemy sobie dodać jeszcze jeden napis, ale nie znowu tak robiąc, tylko po prostu dopisać sobie u góry albo na dole linijkę. No i to by było na tyle. Jeśli poradnik Wam się spodobał, jeśli to logo się przydało, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mnie. Więc dzięki i narka.